Cześć! Z tej strony Mikołaj. Zapraszam Was dzisiaj na film, którego bohaterem jest Trek Fuel Plus w wersji E X osiem. Nowy model z kolekcji na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, który niedawno miał swoją premierę, ale jest już dostępny w sprzedaży i jest to wszechstronny elektryczny ścieżkowiec z lekkim silnikiem T Q H P R sześćdziesiąt i naprawdę jak na tak lekką jednostką to dużą baterią, bo pojemność to tutaj aż pięćset osiemdziesiąt watogodzin. W moim testowanym egzemplarzu jest to wariant w opcji aluminiowej, także bardzo ciekawa kombinacja, bo z jednej strony właśnie lekki silnik, przełamany dużą baterią, no i to wszystko jeszcze w tym budżetowym wydaniu z aluminium, także wydaje mi się, że dla wielu jest to taki model, który gdzieś tam może być tym idealnym kompromisem między już dobrą jazdą a jeszcze akceptowalnym budżetem i właśnie przez pryzmat tego będę starał się ten rower dzisiaj ocenić. Opowiem Wam konkretnie, jak jeździ i dla kogo będzie to fajna, godna rozważenia opcja. Lecimy dalej. W ramach wstępu kilka słów o rewolucji, jaką Trek wprowadził w kolekcji modeli Fuel, bo w ogóle Fuel, pewnie kojarzycie, to jest no, uznana marka na rynku ścieżkowych fulii. Już wiele, wiele generacji tych rowerów było na rynku i każda jest uważana za naprawdę udane po prostu rowery M T B do wszechstronnego szaleństwa po górach, czy to pod górę, czy z góry. Naprawdę ścieżkowe, fajne, wszechstronne trailówki. Nie będę o tym tutaj się teraz rozwodził, ale chciałem powiedzieć właśnie o tej rewolucji, bo mamy tutaj jakby dwie premiery, zarówno analogowy model Fuel, jak i elektrycznie wspomagany Fuel Plus występuje teraz nie w jednej, a w trzech wersjach. E X, tak jak nasza testowana, czyli klasyczny ścieżkowiec, e, dwa razy koła dwadzieścia dziewięć cali, w wersji M X, czyli na malecie, gdzie mamy y, większe koło z przodu, mniejsze z tyłu i jeszcze jest wersja L X, to jest taka już powiedzmy nawet lekka endurówka, y, gdzie mamy większy skok zawieszenia i dwa razy duże koło dwadzieścia dziewięć cali. Także każdy y, klient, każdy rider może sobie wybierać, którą tą wersję chce, która będzie bardziej pasowała jego preferencjom. A co jeszcze jest ciekawe, wszystkie te modele mają identyczną ramę, różnią się tak naprawdę rockerem, oczywiście komponentami jeszcze, ale potem w trakcie użytkowania roweru możemy też sobie nasz już jakiś zakupiony model Fuel czy Fuel Plus zmienić na inny i to jest też fajne, no bo to wszystko jest oparte jakby o tą jedną platformę właśnie Fuel. Jeżeli chodzi o Fuela Plusa, to taką nazwę w Treku spotkacie po raz pierwszy, chociaż tak naprawdę jest to po prostu druga generacja znanego wcześniej modelu Fuel X I. W ogóle X I to był fajny rower, bo to była taka rewolucja na rynku. Pierwszy rower E M T B z silnikiem H P R pięćdziesiąt, T Q H P R pięćdziesiąt, czyli lekkim, bardzo cichym, naturalnym takim silnikiem, który sprawił, że no, elektryki S L stały się takie mocno, może nie tyle co rozpoznawalne, ale ludzie zaczęli na nie zwracać większą uwagę jako fajną kategorię rowerów. No generalnie X I był takim modelem dla mnie przynajmniej przełomowym. Pamiętam, to był taki pierwszy S L, którego w ogóle miałem okazję testować. I zwróćcie uwagę, że ten rower się względem X I różni. Ma nieco inny kształt ramy, minimalne zmiany w konstrukcji geometrii, takich wartości skoku zawieszenia, ale przede wszystkim jest nowy silnik. Tam było T Q H P R pięćdziesiąt, gdzie była maksymal-, maksymalny moment obrotowy pięćdziesiąt niutonometrów. Teraz jest T Q H P R sześćdziesiąt, gdzie jest większy moment obrotowy, bo sześćdziesiąt niutonometrów. No i bateria. Tam było trzysta sześćdziesiąt, a tu jest aż pięćset osiemdziesiąt watogodzin. I te największe zmiany chcę, żebyście poznali. I myślę, że tyle tytułem wstępu ogólnie o tej linii Fuel i Fuel Plus. A teraz przejdę do tego, jak rower jest zbudowany, jakie ma komponenty, no a potem najważniejsze, jak jeździ na trailach, no bo to jest esencja każdego roweru górskiego. Nasz Fuel Plus E X osiem to wariant aluminiowy. To pewnie już wybrzmiało, ale jeszcze tylko to jakby potwierdzę, że ten rower występuje w dwóch opcjach. Yy, aluminiowej, tak jak nasza, oraz karbonowej. Karbonowe są oczywiście lżejsze, są też droższe, to naturalne. Yy, natomiast zwróćcie uwagę, yy, ta nowa rama naprawdę fajnie wygląda, ma taki smukły przekrój, mimo że bateria to prawie sześćset, no to ta rura wcale nie jest masywna. Ten rower naprawdę niewiele różni się optycznie od analoga. Silnik T Q klasycznie jest bardzo kompaktowy, ma też niewielki Q-faktor, więc to mm, takie siedzenie na rowerze, czucie się na tym rowerze jest takie no, właściwie zbliżone do roweru analogowego. Mi się ten rower osobiście bardzo podoba. Rama jest niska, smukła. Zwróćcie uwagę, jak ten przekrok tutaj mocno opada i nie ma tej takiej rozpórki, która była wcześniej w X I, która no, nie była brzydka, tak, ale jednak ten Fuel Plus jest o wiele ładniejszy niż właśnie był X I i to mi się w tym rowerze generalnie podoba. Jeżeli chodzi o takie podstawowe fakty, to tak jak mówiłem, dwa koła dwadzieścia dziewięć cali, skok sto pięćdziesiąt milimetrów z przodu, sto czterdzieści pięć milimetrów z tyłu, klasycznie w Treku czterozawias z systemem A B P, który jakby izoluje siły występujące podczas hamowania od pracy zawieszenia, więc to zawieszenie z tyłu naprawdę fajnie klei i to czujemy na trailach, że no, ta płynność jest jazdy podniesiona, bo trakcja jest cały czas utrzymana i naprawdę na tym rowerze czujemy się pewnie. Ten system zawieszenia jest stały, każdy kto Treka zna, to, to wie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o geometrię, tak naprawdę małe zmiany. Tutaj mamy już sprawdzoną ścieżkową geometrię, która w Treku była bardzo podobna wcześniej. Kąt główki na poziomie sześćdziesiąt cztery i pół stopnia, chociaż możliwy do skorygowania miskami sterów, jeżeli ktoś by chciał sobie zrobić tej korekty, jest taka opcja. Kąt podsiodłówki w zależności od rozmiaru, ale około siedemdziesiąt siedem stopni. No i teraz jest gigantyczny przekrok na wielkiego dropera. Tu jest miejsce naprawdę, w mojej X L-ce jest dwieście, ale spokojnie pewnie można by tutaj, znaczy pewnie, na pewno ja to widzę, można by większą tycę tutaj zamontować, także To jest super. To, co mówiłem wcześniej, nowy silnik T Q H P R sześćdziesiąt, bardzo podobny do starego, ale jednak trochę mocniejszy, no i bateria pięćset osiemdziesiąt watogodzin. Jeżeli chodzi o pozostałe wyposażenie, no to tutaj jakby widzimy, że jest to jednak wersja dość budżetowa. Z przodu Fox trzydzieści sześć, ale w wersji Rytm, która jest no niezła, ale myślę, że jest to z najsłabszych punktów tego roweru, o tym będę jeszcze mówił za chwilę. Natomiast z tyłu Fox Permo-, Performance Float X. Yy, oczywiście oba są powietrzne, yy, myślę, że tego nie muszę zainteresowanym dodawać. Yy, pozostałe komponenty, yy, to głównie stajnia SRAMa bądź Bontragera, wszystko uzupełnione kokpitem, ym, Race Face. Natomiast z ważnych spraw napęd SRAM Eagle siedemdziesiąt, czyli montowany z pominięciem haka przerzutki, yy, dopasowany charakterystyką pracy i tego, że można pod obciążeniem zmieniać do tego, jakie występują siły w rowerze elektrycznym. Też fajne jest to, że czy pakujemy rower do samochodu, czy gdzieś go rzucamy na ziemię, czy upadamy, to jednak nie ma tego haka i nic tutaj nam się nie uszkodzi. Rama jest w tym miejscu <laughs> bardzo gruba, jest to aluminium, także tam naprawdę myślę, że ciężko byłoby to zdewastować. Hamulce SRAM D B osiem, także linia dość podstawowa, ale jednak w tej najwyższej wersji czterotłoczkowe, mocne, tutaj nic im nie można zarzucić, może braku pokrętła reachu, żeby sobie w trakcie jazdy reach klamki ustawić. Koła Bontrager Line trzydzieści, tubeless ready, aluminiowe, solidne koła do takiego właśnie orania po górach w sam raz. No i w tej mojej wersji, którą tutaj widzicie, tak jak stoi, czyli z pedałami, z koszyczkiem, oczywiście bez bidonu, to jest dwadzieścia dwa przecinek sześć kilograma w X L C, czyli tak naprawdę masa już nie S L, ale też nie ciężkiego roweru. Trek sam ten rower określa jako średnia moc i średnia waga. I coś w tym jest, bo to na pewno nie jest taki ociężały, duży elektryk, ale nie jest też taki zwiewny S L-ek. Natomiast no, ma te zalety w postaci tej dużej baterii i myślę sobie, że jak w tych wersjach topowych on waży poniżej dwudziestu kilogramów, to tam już poczujemy, że no, jest to jednak coś bardziej S L niż, niż, niż średnia waga. Natomiast w tym rowerze faktycznie uznaję go za średnią, ale powiem Wam szczerze, że czuć te dwa kilogramy. To nie jest dwadzieścia pięć kilo i to czujemy nie tylko kiedy łamiemy go na małej prędkości w zakrętach, nie tylko kiedy wybijamy się z jakiejś hopki, ale też wtedy, kiedy na przykład pakujemy go do samochodu, czy kiedy są jakieś na trailach, wiecie, zwalone drzewa i trzeba rower przenieść górą czy dołem pod czymś, no to jednak ta poręczność, y, jest inna. Myślę, że, y, jeszcze fajniej byłoby, gdyby to było dwadzieścia kilo oczywiście, ale jak jest dwadzieścia dwa i pół, a dwadzieścia pięć, sześć, to naprawdę czuć, że to jednak jest rower lżejszy. Tyle o ogólnych takich cechach. Teraz przechodzimy do tego, jak zachowuje się to wspomaganie w tym rowerze i tego, jak rower śmiga z górki. Żeby dobrze rozprawić się z tematem systemu wspomagania T Q, to myślę, że trzeba zrozumieć ideę w ogóle, jaka stoi za jazdą z takim lekkim silnikiem, bo on naprawdę ma sporo mocy i pod stronę podjazdy, które są niedostępne dla analoga, tym rowerem da się podjechać. Natomiast polubią go te osoby, które chcą pojeździć, które jadą w góry pośmigać, które chcą się trochę mniej męczyć niż normalnie, chcą jeździć szybciej, więc na przykład jak mają dwie godziny dostępne czy trzy godziny dostępne, przejechać więcej razy jakieś zjazdy.
Ale tutaj nie jest tak, że no jedziesz za darmo, tak jak powiedzmy masz Boscha C X, gdzie naprawdę wystarczy lekko kręcić pedałami i tam jest taka moc, że on nas wciąga pod górę. Tutaj trzeba normalnie się zmęczyć, kiedy jedziemy w góry. Ja sobie tak obliczyłem na podstawie swoich testów, pojechałem specjalnie podobne trasy w ciągu tygodnia, że na tym rowerze jadę około czterdzieści procent szybciej, kiedy jeżdżę w najmocniejszym trybie niż na rowerze analogowym i przy tym, mimo że się staram, to tak naprawdę się o wiele mniej męczę, więc po jeździe mam przejechane dużo więcej zjazdów, dużo więcej przewyższeń nabitych, a jestem świeży, mogę dalej mieć siłę na zabawę z dzieciakami czy pójście do pracy, a nie łóżko i trup po prostu po jeździe w górach. Ja to porównuję do roweru Down Country, a gdybym to porównał do trailówki, to pewnie byłoby to jeszcze więcej, byłoby to około pięćdziesiąt procent szybsze tempo jazdy i jeszcze większy jakby zasięg. Także to jest fajne dla riderów, którzy są zaawansowani, którzy jedą w góry pośmigać i wiedzą, że na rowerze no, nie będą mieli tętna spoczynkowego. Dla turystów początkujących myślę, że to będzie fajne, jak też traktują rower jako jakiś środek treningu, bo są takie osoby, które kupują świadomie elektryka i chcą się męczyć. Oczywiście na C X też się można zmęczyć, regulujemy sobie to trybami, ale żebyście wiedzieli, że tutaj nawet w najmocniejszym trybie w trudnych górach trochę się po prostu zmęczymy. Dla mnie charakterystyka pracy tego silnika, jego, jego cisza, jego naturalność, jego takie zachowanie zgodne z tym, jak ciało też działa, jak działa ludzka dynamika pedałowania, jaki wąski jest tutaj Q-faktor, to wszystko jest bardzo zgodne i ten silnik jest naturalny dla ridera i tak jak powiedziałem, to polubią osoby, które na rowerze jeżdżą bądź chcą jeździć i to się też wiąże z jakąś tam pracą fizyczną podczas jazdy. Oczywiście zawsze pytacie o zasięg, sprawdziłem to, orając ten rower, że tak powiem, na trybie cały czas najmocniejszym, niezależnie czy jest płasko, czy pod górę, czy z góry, ciągle włączony najmocniejszy tryb, około czterdzieści pięć kilometrów i półtora tysiąca metrów przewyższenia, czyli trzy godziny w dobrych górach, typu tutaj masyw Ślęży i Raduni, w którym się właśnie znajdujemy. Przy takiej jeździe bardziej rozsądnej, ale też maksymalnie piłując, tylko czasami schodząc trybami, spokojnie zrobicie sobie dwa tysiące metrów przewyższenia. Tutaj naprawdę ta pięćset osiemdziesiąt to jest duży zasięg i myślę, że to tyle. Teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do zachowania na szlaku. I tutaj, jeżeli chodzi o jazdę i charakter tym rowerem, czujemy, że to jest bardzo taka zbalansowana geometria. Rower daje dużo swobody, czy na zjazdach, czy na jakichś trawersach, czy nawet na podjazdach. Łatwo wyczuwamy, jak tą masą ciała operować, jak dociążać koła, żeby on fajnie płynął po szlakach. Powiem Wam szczerze, że to jest taki rower, który też jest szybki taki do wyczucia. Szybko się jakby jego uczycie, wiecie, jak on działa i potem już płyniecie po szlakach tak jak należy. Uważam też, że jak na rower elektryczny, który zawsze jest cięższy i taki mniej zwrotny, on mnie zaskoczył skrętnością. Parę razy było tak, że wjechałem między jakieś kamienie i mówię, kurczę, chyba się już nie złamię, za wolno zjechałem, chyba mi się już nie uda przejechać i zaraz wejść w jakąś bandę, złamać się rowerem w zakręcie, a tu się okazuje, że jak na takiego właśnie no, klocka, bo jednak każdy elektryk to klocek względem analoga, jest to rower zaskakująco skrętny Oczywiście na zjazdach, kiedy jest większa prędkość, większe przeszkody, korzenie, kamienie, głazy, jest stabilny jak każdy E M T B. To są duże rowery, mają też większą masę, nisko środek ciężkości dzięki baterii i silnikowi, więc każdy e-bike tak naprawdę jest stabilny i on też jest stabilny, ale przy tym wszystkim naprawdę jest też fajny, dynamiczny, jeżeli chodzi o przejścia ze skrętu w skręt. I tak samo podoba mi się, że ta rama jest z aluminium i to jest dobrze wykonana rama. Nie czujemy tutaj zbyt dużej sztywności, nie czujemy też miękkości, ona płynie, jak są jakieś tarki, czy są jakieś elementy z korzeniami, nie wybija nas to z rytmu, więc no fajnie zbalansowana w ogóle konstrukcja, dla mnie naprawdę spoko rower. I też co jest ważne w e-bike'u, nic tutaj nie terkocze, nie puka, nie stuka, bateria jest na stałe zamontowana w ramie, nie można jej wyciągnąć, jest to wszystko tak przykręcone, tak zamocowane, że ten rower nie wydaje dziwnych dźwięków na zjazdach, a w elektrykach to się zdarza, że coś nam nieraz yy, strzela, kiedy jedziemy szybko, ostro z góry, włącznie z tym, że baterie potrafią w locie gdzieś tam wypadać. No to jest oczywiście <laughs> masakra, ale no tak się nam gdzieś tam kiedyś już zdarzało w przeszłości, yy, więc to jest też duża zaleta, że wszystko jest pewne w tym rowerze. Yy, I tak samo jeżeli chodzi o zawieszenie, zawieszenie dobrze klei, yy, jak się w ten rower wczujemy, łatwo jest jeździć coraz szybciej. Natomiast są też wady, mówiłem o tym na wstępie. I te wady wynikają głównie z tego, że wyposażenie jest jednak dosyć podstawowe. Nawet myślę, że na tyle podstawowe, że czasami nie jesteście w stanie wyciągnąć jakby maksimum z tego roweru. Dla mnie taki główny minus to jest Fox Rytm trzydzieści sześć z przodu. No jednak ten rytm, on ma taki tłumik, który przy ostrej rąbance nie nadąża do końca za tym, co my chcemy robić i no, rider doświadczony poczuje, że brakuje mu trochę lepszego widelca. Rider początkujący nie, rider, który jeździ okazjonalnie, no to też to jakoś przeboleje. Natomiast żebyście to wiedzieli, że ten rower mógłby dużo więcej, gdyby miał lepszy amortyzator. I tak samo jeżeli chodzi o napęd. SRAM Eagle siedemdziesiąt, no ja miałem okazję testować dziewięćdziesiątkę z droższą kasetą, bo miałem kasetę G X. Tutaj jest to najtańsza kaseta, która ma, jest mocowana na bęben H G i też ma stopniowanie dziesięć pięćdziesiąt dwa, ale jest stopniowanie, jest bęben H G. Ona jest jakoś dużo gorzej wykonana. Nie wiem, czy ma jakieś zębatki mniej precyzyjnie powycinane z tyłu, ale dwa przełożenia najbardziej miękkie, nie, drugie i trzecie chyba od, od góry patrząc, one gdzieś tam nie działały do końca dobrze. Łańcuch na nich potrafił mi przeskoczyć, ta redukcja nie była taka pewna. Jeżeli chodzi o ideę transmissiona napędów T-Type, tam generalnie SRAM mówi wprost, tutaj biegi zmieniamy pod obciążeniem, tutaj nie luzujemy, tutaj cały czas pedałujemy, ma iść pełna moc, a napęd dobrze zmieni bieg, a w tym przypadku uważam, że w tych dwóch koronkach nie działa to zbyt dobrze i wtedy po prostu były takie sytuacje na podjazdach nieraz, że nie dawałem fulla, nie mogłem pójść dobrze mocno pod górę, bo musiałem pomóc temu, temu napędowi zmienić bieg precyzyjnie. Więc takie ograniczenie no, istotne tak naprawdę, szczególnie w trudnych, na trudnych trasach, także nie do końca właśnie moim zdaniem udany ten, ten najtańszy napęd, a może kwestia jednej partii kasety, bo tak też się zdarzało, że i w X zero coś kiepsko działało w SRAMie, to też tak bywały takie partie, prawda? No i ten właśnie Fox, więc tak jak widzicie, no bardziej komponenty niż sam rower, bo sam rower naprawdę fajnie śmiga. Z takich rzeczy jeszcze ważnych dla mnie trochę za słaby jest walk assist. Kiedy idziemy z rowerem dwadzieścia dwa i pół kilograma pod górę, no to walk assist w T Q H P R sześćdziesiąt nie ma takiej mocy, która nam pozwala podejść bez wysiłku dużego. Tu jednak trzeba się trochę wypchać tego roweru, czyli wypych jest taki klasyczny, że tak powiem mocno.
Ale tak naprawdę to tyle. Dla mnie, tak podsumowując cały ten rower, no to jest to bardzo wszechstronny sprzęt, dobry na szlakowe jeżdżenie, dobry na jakąś zabawę na ścieżkach. Jeżeli lubicie trochę ostrzej pojechać, gdzieś tam się wybić, coś przefrunąć, no to to jest sprzęt, który jest wszechstronny i zbalansowany. Tak jak powiedziałem, w sumie tak jak wersja X w ogóle, tak? To jest po prostu wszechstronna trailówka i to jest wszechstronna trailówka. Nim pojedziemy i na łatwiejsze trasy, i na, na trudniejsze trasy i się fajnie pobawimy, no a z tą dużą baterią to naprawdę tworzy się fajny zestaw dla zaawansowanego ridera, bo jeżeli ktoś chce dobrze pojeździć i nawet korzystać większość trasy z mocnego wspomagania, to możemy pojechać sobie nawet na cztery godziny jazdy po górach, bo tak jak powiedziałem, przy oraniu takim mocnym to jest trzy godziny, a przy takim spokojniejszym nawet i cztery godziny, więc mamy rower, który naprawdę pozwala pojechać w góry, wyjeździć się, wybawić się i mi się osobiście on bardzo spodobał. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że przy cenie dwadzieścia cztery tysiące siedemset złotych bez złotówki jednak no, ten napęd trochę, kurczę, nie pasował mi w tych dwóch aspektach, co powiedziałem, i widelec no, troszeczkę za słaby, no ale to jest normalne. Niestety rowery tyle kosztują, ile kosztują. Dla osób, które chcą więcej, zawsze są opcje droższe, a dla tych, którzy chcą kupić tanio, zawsze istnieje możliwość potem upgrade'u, a może Wam to wystarczy, nie wiem. Dla mnie jest to spoko konstrukcja, ja nim się świetnie bawiłem i z tym Was zostawiam. Dziękuję Wam, że byliście ze mną do końca. Jeżeli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górze. Zachęcam Was też do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. A się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.